W tej chwili w Polsce nasi użytkownicy już mogą pobierać Symbiana Annę na swoje urządzenia. Od zeszłego tygodnia mogą za pośrednictwem PCSuite albo za pośrednictwem telefonów i sieci Wi-Fi pobierać sobie aktualizację do Symbiana Anny. Natomiast to, nad czym pracujemy, to Bella. I Bella to głównie rozwój interfejsu użytkownika. To głównie starania o to, żeby użytkownik jeszcze prościej, jeszcze szybciej, w dosłownie dwóch, trzech kliknięciach docierał do funkcji, które są dla niego najistotniejsze, które chce uruchomić. Bella daje nam więcej home screenów, więcej możliwości personalizacji urządzenia. Pracowaliśmy też nad funkcjonalnymi, nad udoskonaleniem pewnych funkcjonalności. Znajdziemy tu lepszą, jeszcze lepszą wizualnie przeglądarkę, jeszcze szybszą, jeszcze bardziej przyjazną użytkownikowi, a także w tych dwóch urządzeniach, które Łukasz będzie pokazywał, można korzystać z technologii NFC. I tu odbywa się to w bardzo przyjazny sposób. Bella też jakby dostarcza tą technologię w taki łatwy, przyjazny dla użytkownika sposób. A więc przejdźmy do samych home screenów. W Belli mamy ich 6. Do tej pory mieliśmy 3 home screeny, we wszystkich urządzeniach będzie w tej chwili home screenów 6. Po to, żeby użytkownicy mieli miejsce na dodatkowe aplikacje, na wyciągnięcie aplikacji, które są dla nich istotne. Jeżeli chodzi o widgety, które możemy umieszczać na tych home screenach, są one różnej wielkości. Czyli nie jesteśmy już ograniczeni do konkretnych tylko linijek. Może być tych widgetów znacznie więcej. Są one ładniejsze, ale też bardziej funkcjonalne. Na przykład tutaj Łukasz pokazuje widget poczty elektronicznej, który jest aktywny, czyli bezpośrednio na widgecie mogę zobaczyć, co się dzieje z moją pocztą, mogę wejść do aplikacji pocztowej, do konkretnego maila. Więc nie tylko ładniejsze, nie tylko więcej rozmiarów, ale też możemy ustawiać te widgety wedle swoich preferencji. Czyli może ich być więcej na ekranach głównych i mogą być ustawiane tak, jak się nam to podoba i tak, jak one się zmieszczą. Ciekawym widgetem jest też widget kontaktów. Może być to pojedynczy kontakt, czyli może być wyświetlone pojedyncze zdjęcie osoby, ale może być też grupa kontaktów. Zatem przede wszystkim jakby widać na pierwszy rzut oka, że Bella jest po prostu dużo, dużo ładniejsza, ale też bardzo dużo fajniej i łatwiej customizowalna. Kolejnym elementem, który widać na pierwszy rzut oka, to dwie belki Górna i dolna. Ta górna belka jest opuszczana w dół, niezależnie od tego, w którym elemencie menu jesteśmy. Mamy dostęp do tych najczęściej wykorzystywanych funkcjonalności, a do tych funkcjonalności należy możliwość włączenia Wi-Fi, możliwość włączenia Bluetootha albo wyciszenia telefonu, ale także szybki dostęp do transmisji danych. Możemy ją po prostu z tego miejsca szybko jednym kliknięciem wyłączyć. Tabelka, jeszcze raz powtórzę, że jest dostępna w każdym elemencie menu, w którym jesteśmy. A dolny element również został w pewnym sensie ustandaryzowany. W głównym widoku mamy dostęp do menu głównego, mamy dostęp do telefonowania i na końcu mamy dostęp do opcji. Jak wejdziemy z kolei do menu, to tabelka ma analogicznie opcje, ma zawsze możliwość powrotu do poprzedniego elementu menu i możliwość szybkiego wyszukiwania. Ta możliwość szybkiego wyszukiwania jest potrzebna, dlatego że menu jest płaskie. Standardowo nie mamy tutaj żadnych folderów, natomiast oczywiście takie foldery użytkownik może sobie stworzyć, jeśli ma taką potrzebę. Natomiast menu jest płaskie. Po to, żeby szybko i łatwo się po nim poruszać. W każdej opcji znajduje się powrót i w każdej opcji pośrodku są te najważniejsze funkcjonalności. Z takich rzeczy, z których najczęściej korzystamy, na przykład udoskonalone zostały również kontakty. To, co ja osobiście najczęściej robię, to najczęściej wchodzę do kontaktów, dzwonię, a potem drugą z takich rzeczy jest wysyłanie wizytówek. W tym miejscu wizytówki się wysyła bardzo łatwo. Jest specjalna ikona, która podpowiada tą opcję. Zatem faktycznie użytkownik jest jeden, dwa kliknięcia od tego, co chce zrobić. Oczywiście, jeśli potrzebuje opcje dodatkowe, jeśli wykorzystuje i chce wykorzystać jakieś funkcje głębiej, bardziej zaawansowane, to mam do nich dostęp zawsze pod tym lewym, przepraszam, prawym klawiszem. Kolejna funkcjonalność, taka bardziej rozrywkowa, to aparat. Tutaj też został on udoskonalony, czyli te najważniejsze funkcjonalności są przy ustawianiu zdjęć, przełączanie się między trybami jest na wierzchu, włączenie, wyłączenie lampy błyskowej jest na wierzchu, a w momencie, kiedy zrobimy zdjęcie, mamy szybkie przejście do galerii. Myślę, że do tego tematu związanego ze zdjęciami jeszcze wrócimy, a teraz wejdźmy i zobaczmy, jak wygląda przeglądarka internetowa.
Przeglądarka internetowa jest jeszcze szybsza, ale przede wszystkim jest dużo łatwiejsza w obsłudze. Na górze mam zawsze pasek główny, to samo było w Annie, natomiast dodatkowym elementem jest to, że ten pasek jest zintegrowany z wyszukiwaniem, czyli jeśli chcę wyszukać jakąś frazę, znaleźć coś w internecie, wystarczy, że wpiszę w tym miejscu i zostanę przeniesiona do wyszukiwarki Google i automatycznie podpowiedziane są odpowiedzi.
Następny to.
Kolejnym elementem jest wiele okien, z których możemy korzystać. Przełączając się między tymi oknami, wykorzystujemy gest analogicznie jak w N9, czyli swipe. Wystarczy przesuwać się pomiędzy otwartymi oknami. Żeby dodać okno, mamy specjalną ikonę, która z tych dwóch okienek, która umożliwia nam otwarcie kolejnego okna. Mamy też możliwość zamykania poszczególnych okien, jeśli one są nam niepotrzebne. Ikona ciut wcześniej, po środku, to ikona szybkiego dodawania adresu zakładek do ulubionych, czyli też podpowiedziana, też wyciągnięta na ekran główny. Oczywiście więcej funkcjonalności znajdziemy pod w opcjach menu. Natomiast te, z których najczęściej korzystamy, są na wierzchu. Ciekawym elementem jest też powiększanie strony, czyli można powiększać stronę rozciągając, zmniejszając palcami. Jeśli strona jest rozciągnięta, wystarczy kliknąć dwa razy, żeby ona dostosowała się do rozmiaru ekranu. Czyli też kolejne ułatwienie. No i oczywiście te ikonki strzałek to są ikonki poruszania się po historii, czyli też łatwiejszy, szybszy mamy do tego dostęp. No i kolejna funkcjonalność związana ze Symbianem Bella, ale przede wszystkim z technologią NFC, to możliwość wykorzystywania dotykania dwóch urządzeń do siebie po to, żeby aktywować akcesoria, takie jak mamy tutaj na przykład głośniki, po to, żeby aktywować zestawy słuchawkowe, czyli skraca nam się droga parowania urządzeń, albo po to, żeby wysyłać i dzielić się kontentem. Na przykład, jeśli Łukasz chciałby mi przesłać w tej chwili zdjęcie, to wystarczy, że dotkniemy, wejdzie do galerii, dotkniemy telefonu i u Ciebie już jest wysyłane, a u mnie jest ikonka, czy odebrać, i w tej chwili jest przesyłane już to zdjęcie. Podobnie, analogicznie działamy w kontaktach, czy też w filmach wideo. Czyli nie wchodzimy już do żadnych opcji dodatkowych, wchodzimy do galerii, klikamy na zdjęcie, dotykamy dwóch urządzeń, które mają włączone NFC i content się przesyła.
Innym akcesorium, które możemy aktywować, to jest przykładowo głośnik. Mamy w tej chwili dwa głośniki bluetoothowe. To jest Nokia 360 stopni, który pokazywaliśmy przy okazji N9. W tej chwili mamy dwa takie urządzenia, one są połączone między sobą. Są dwa kanały, możemy aktywować muzykę i ona będzie 360, a jednocześnie stereo. Jeżeli chodzi o Belle, podsumowując, czyli przede wszystkim pracowaliśmy nad ulepszeniem interfejsu, nad tym, żeby było jeszcze łatwiej, jeszcze przyjemniej, jeszcze szybciej korzystać z funkcjonalności naszych smartfonów. Bella pojawi się na początku z dwoma nowymi urządzeniami, które za sekundę obejrzycie, natomiast będzie dostępna na urządzenia z Symbianem trzecim, czyli bardzo popularne urządzenia N8, E7, T7, T601, ale także urządzenia, które weszły niedawno z Symbianem Anna, czyli X7 czy E6. Jeżeli chodzi o to, kiedy to nastąpi, to będziemy oczywiście informować w osobnych komunikatach, ale na pewno rozpoczniemy publikację i udostępnianie tego software'u oraz produkcję nowych egzemplarzy starych telefonów w kwartale czwartym, czyli sukcesywnie w czwartym kwartale będzie się to oprogramowanie pojawiało.
Okay.